Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale, wasze zajebiste ciacho PinGuiN PL z tej strony, kłaniam się nisko po same kapisko, tak. W tle widzicie grę Black Ops 2 po raz kolejny i tym razem po raz kolejny na mapie Raid, tym razem, ale za to jednak nową bronią, raczej nie tyle co nową, jednak jednej, taka broń, która bardzo rzadko u mnie bywa. Jest to FAL. Dlaczego gram teraz Falem? Co się dzieje? Dlaczego nie gra tym, kurwa, zawsze PDW i tak dalej. Falem gram dlatego, bo była to jedna z propozycji pod ostatnim filmikiem na następny odcinek właśnie Wasza Klasa i to jest właśnie otóż ten odcinek, proszę państwa, och, co za ekscytująca sprawa, Była to propozycja od Wobola, że miałem zagrać Falem z dowolnym celownikiem, jaki mi się tam po prostu podoba. Do tego FMJ, do tego druga broń RPG, C4 przeciwodłamkowy i padlinożerca. Dzięki temu, że zostały 3 sloty wolne, dołożyłem sobie do głównej broni trzeci, że tak powiem, dodatek. Była to taka rączka, taka, że po prostu przy celowaniu można szybciej się poruszać. Jednak przy dużych broniach, że tak powiem, przy zwykłych karabinach, wydaje mi się to za bardzo, bardzo dobrym dodatkiem. Do tego dołączyłem sobie trzeci perk, nie pamiętam jak on się teraz nazywa. <clears throat> Jest to w każdym razie to, że szybciej przechodzi się przez jakieś tam przeszkody i szybciej celujemy po bieganiu. Moimi point streakami są Orbital, pieski i wróbelki. Tak, i wszystko zdobędę po 2 razy, więc jest co oglądać, jest co oglądać. I jeszcze jedna rzecz w tym gameplayu jest, co trzeba podkreślić. Nie zginę tu ani jednego razu. Tak, dałem radę 10 minut przetrwać, nie ginąc ani jednego razu. Jednak będzie widać, że w dwóch, trzech momentach trochę zacznę defensywniej grać, ale to tylko dlatego po prostu, bo przeciwnicy oczywiście po pierwszym swarmie wyjdą, zostanie tam chyba tylko 3 czy 4 i po prostu no beznadzieja by było teraz biegać jeszcze na którymś akurat z takiej małej ilości jeszcze dać się zabić, byłoby to wredne. Tutaj już orbital na niebie, jednak nie mój, co mi też oczywiście bardzo pomogło, bo tak bym się nie odwrócił do tyłu i bym dostał na pewno jakiś zastrzyk w dupcie. Tutaj myślałem, że mam C4, jednak nie, ja rozwaliłem ten samochód, ale proszę państwa, piękna gra. Nie wiem, czy zauważyliście, jeżeli dzisiaj graliście w Black Opsa, zrobili coś nowego, coś, co mi się bardzo, bardzo, bardzo spodobało. Jest to rzecz następująca. Są to nowe celowniki, są to nowe tytuły, są to nowe kamuflaże, są to pełno fajnych rzeczy. Wszystko do nowej, że tak powiem, a chuj was wie. W każdym razie, żeby sobie zrobić jakoś to trochę inaczej, sobie po prostu nowe kamuflaże i tak dalej, jednak trzeba je wszystkie kupić. Co prawda tam flagi europejskie kupuje się w pakiecie tam za 80 Microsoft Points, co nie jest naprawdę dużo. Wszystkie europejskie flagi, wiadomo, z jednej strony bzdura, bo jeżeli ktoś kupuje z powodu jednej, jedynej flagi, teraz przykładowo Polska, to ta cała reszta tych europejskich flag mu w sumie nie jest potrzebna.
Ale wiadomo, co mieli zrobić? Mieli nam dać, nie mam pojęcia, buziaka. Ja bym wolał, co prawda, co, nie wiem, powiedzmy do jakiejś polskiej flagi, jakiś polski celownik, że przykładowo, nie wiem, mamy celując malutką flagę Polski lub, nie wiem, jakiś pałac kultury zamiast celownika, bo są różne śmieszne celowniki, naprawdę. I to do każdego rodzaju celownika, czy to właśnie teraz ten celownik, który ja używam, czy to jest tam do tych innych po prostu celowników. Są fajne, nowe, że tak powiem, obrazki. Bardzo ładnie to wygląda. Te kamuflaże też niektóre są bardzo śmieszne. Dąbek dzisiaj, czyli szef naszego klanu, dzisiaj już sobie na kilka tych rzeczy pozwolił. Do tego można sobie wykupić nowe sloty na robienie klas, co jest bardzo, bardzo fajną rzeczą, jednak ma to tam mały hak. Możemy teraz już nie do 10 lub do raczej 100 różnych klas sobie zrobić, co jest czymś wielkim. 100 różnych klas. Jednak ma to mały hak, jak na dzień dzisiejszy. Podczas gry, jeżeli przed grą wybierzemy przykładowo, że tak powiem, ten drugi set, to z tego drugiego setu też musimy potem te klasy wybierać podczas gry. Jest to trochę denerwujące. Ja co prawda tych klas nie kupiłem, ale Dąbek kupił i właśnie o tym mówił, że to trochę wnerwia. Bo przez przypadek, że tak powiem, był na secie 10, gdzie nie miał żadnej klasy, zaczęła się gra i mógł tylko i wyłącznie całą grę nożem grać. Co było po prostu do dupy. Jednak ja przejdę teraz do komentarzy pod moim ostatnim filmikiem, jak zawsze, bo strasznie lubię to robić, bo ja was tak bardzo kocham. <laughs> Alina Kowalska. Pierwsza. Yeah, jesteś pierwsza, masz buziaka. Mua. Dudek 659 i znowu jestem pierwszy, ale to ekscytujące. Oj, nie wiem, ja nigdzie nie komentuję, nigdzie nie byłem chyba pierwszy w komentarzu, dlatego nie wiem, jakie to jest ekscytujące miejsce, ale mam nadzieję, że jestem pierwszy w waszych sercach. O, dobra, mniejsza z tym. Teraz pierwsi oczywiście mogą sobie powiedzieć, o Jezu, on napisał, że jest pierwsza i on też napisał, że jest pierwszy, coś tu nie pasi. No, według mnie wszystko pasi tak jak trzeba, ponieważ ona jest kobietą, była pierwsza, a on jest facetem, więc jest pierwszy. A więc pierwszy facet, pierwsza kobieta, wszystko pasi, mogą być dwie osoby pierwsze. Yeah, baby, yeah, baby, yeah. Dudek 659 znowu, Pingwin, rozpierdoliłeś mnie tym gadaniem, robię to, co mogę. Dudek 659 znowu, jak zawsze, kurwa, komentuje jak szalony. Ojej, będę musiał ci na pewno za pół roku kupić nową klawiaturę, ale mniejsza z tym, Pingwin sobie śpiewa. Idzie do sklepu, idzie, idzie i idzie i dalej śpiewa. Ekspedientka mówi, kupa bobru jak bóbr kupie. Okej, nie wiem, o co chodzi, ale jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Mniejsza z tym. I znowu Dudek 659. Ingwin, ty lubisz jajecznicę? Stary, uwielbiam. Wczoraj dosłownie na kolację wpierdzielałem jajecznicę, bo uwielbiam jajecznicę i to w każdej postaci. Czy to ma być z boczuszkiem, cebuleczką, czy to ma być nawet z podsmażanymi lub podpiekanymi kartofelkami. Jajecznica po prostu jest zajebista. Jała.
A, mniejsza z tym. Lemur FPS, jak zwykle się spóźniłem. No masz pecha, tu nic wielce nie skomentuję, bo się spóźniłeś i nie można się kurwa późnić. Cimek, tutaj jest właśnie propozycja, którą miałem zagrać snajperkiem i już zagrałem, ale jednak będę starał się nagrać ten gameplay jeszcze raz, ponieważ po prostu nie jestem zadowolony całkowicie z tego wyniku. I jest też w tej klasie jedna słabość, która mnie denerwuje, ale do tego przejdę, jak ten gameplay będę wgrywał. Ale najpierw co do komentarza. A ja jestem 17. Ho, ho! Pingwin, oto klasa, DSR 50, szybki magazynek FMJ, druga broń B23R, pierwszy atut przeciwodłamkowy, drugi atut twardy zawodnik, trzeci maska taktyczna. I zrób coś z tym, bo to naprawdę fajna klasa, zaśpiewasz coś. Nie zaśpiewam, kurwa, co ja jestem tutaj, Pavarotti, nie ma chuja, nie będę śpiewał. Moje całe komentarze to jest jeden wielki, piękny śpiew, proszę państwa, ha, ja. Tak to wygląda, mniejsza z tym, ja jak zwykle tutaj wchodzę w ekstazę, bo jest pięknie, tak, jak widzę wszystkie te komentarze, tak i ha. Bandzior 8-4, ale masz groźną nazwę, stary. Fajnie z ciebie słucha, lol. Ten lol mnie tak trochę irytuje w tym komentarzu, ale mniejsza z tym, pozdro, pozdro z powrotem. I tutaj właśnie ta klasa, którą właśnie gram, od komentarza od Wobola, masz piękną klasę, fal, celownik, weź sobie jak lubisz, FMJ, druga broń, RPG, C4, przeciwodłamkowy, padlinożerca. Już właśnie oglądasz i fajnie wyszło. Dawid Bocheński, kiedy kampania? Kurwa, jesteś zajebista, a tu brak kampanii. No niestety, co na kampanię, ciągle do tego nie dochodzę, przez to, że właśnie robię ten trailer do mojego montażu, że tak powiem, zapowiadający mój montaż. Do tego przygotowuję ostatnie rzeczy do tego konkursu, jednak, że tak powiem, kilka tam problemów się ukazało w organizacji tego. Jednak już bardzo, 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 bardzo niedługo obydwie rzeczy będą, więc potem na 100% będzie kampania. Do tego dochodzi jeszcze fakt, że 26 kończy mi się Xbox Live Gold, to znaczy nie będę mógł grać w multiplayera w tym czasie, dlatego będę po prostu sobie napierdzielał w kampanię, co dla was oznacza, że będzie prawdopodobnie co drugi dzień nowy odcinek kampanii, lub może nawet codziennie, zobaczymy jak bardzo będzie mi się nudzić. Jak widać tutaj już dostałem medalik za 15 killa bez zginięcia. Git majony zajebiście, 2 razy orbital, 2 razy psy, 2 razy swarm, proszę państwa, czego jeszcze kurwo chcecie? Tutaj jak widać znowu mamy 3 flagi, to jest coś, czego bardzo, bardzo nie lubię. Bardzo jest to denerwujące i nie wiedziałem co mam robić w tym momencie, jednak odważyłem się <laughs> szukać, jednak czasu zabraknie, cokolwiek innego już zdziałać. Tak, tutaj gameplay dobiegł końca, tutaj 200 do 61 co do dominacji samej w sobie, ja o ile się nie mylę 33 do 0. Ostatni kill ma mój Swarm, piękny lot, proszę państwa, pikuje w dół i tutaj prosto pod nogi przeciwnika, piękny kill i to dosłownie uratował go ten Swarm przed ugryzieniem przez psa. Jest to piękna rzecz, gdy Swarm ratuje kogoś przed psem. Oj tak, proszę państwa, cóż za ekscytujący gameplay. Teraz jednak gameplay dobiegł końca, więc muszę przejść do suchara wieczoru, a więc Jasio krzyczy: mamo, mamo, ja już wcale nie chcę nowego braciszka. A na to starsza: cicho bądź gówniarzu, będziesz jadł to, co ci ugotuję.
Tak to wygląda. Ja w tym miejscu dziękuję za wszystkie komentarze, paluchy i subskrypcje. Oczywiście piszcie następne wasze propozycje na następne klasy, że tak powiem, na następne odcinki Wasza Klasa. I oczywiście zapraszam do następnego paluchowania komentarzy i subskrypcji. I zapraszam do następnego razu.